To by poszło dwie dziurki, chłop.
Wszystkich informacji zawodnikom, jak dokładnie trzeba wykonać. Jak Będą
A piwo gdzie?
Dzieci bezpłatnie, można także tam rysować, układać.
Tak lepiej?
Na terenie gminy Jabłonna.
Na koniec, Andrzej, zróbmy tak.
Kto z Państwa Daniel pierwszy? No tak trochę cieniutko, ale mam nadzieję, że z minuty na minutę. Są tutaj pobierani tak stanowczo czarne koszulki, jedną kolekcję czarne to zgłosiła się drużyna Chmiel pierwszy. Czyli żeby część
Ja i swej dacie zapomniał wstoty, że nas samych żaluje, trwogę stawiasz. To jak się
Czekamy? Jest moją drogą.
Wiara nas prowadzi.
Państwa.
Najpiękniejsza i najskuteczniejsza jazda świata. Tak wyglądała w okresie swojej największej świetności, czyli
Aż do połowy wieku siedemnastego.
Amerykanie
uważają, że husaria
była najświetniejszą i najskuteczniejszą kawalerią,
jaką kiedykolwiek człowiek mógł wymyślić. Przez sto dwadzieścia pięć lat w rękach wprawnego wojownika, więc pęd był ogromny. Według pamiętnikarzy podczas jednej husaria stanowiła o sile i potędze Rzeczypospolitej. Pokonał armię rosyjsko-szwedzką, która liczyła ponad czterdzieści tysięcy żołnierzy. Trochę zapomniane zwycięstwo. Druga, druga koń. Koń hodowany i szkolony przez siedem lat. Rzeczpospolita. Tutaj broń nasza. Element charakterystyczny husarii, skrzydła, w jaki sposób one były, ale wiemy na tym okresie, ale również spełnił przeciwników. Wymienili bitwy kolejne. Bitwa pod Wiedniem. We wrześniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Bardzo dużo, bo aż cztery tysiące husarzy. Koniec wieku siedemnastego. Trzy chorągwie. W całodziennej bitwie, że spośród czterystu husarzy wszyscy się mają W Akademii Wojskowej w West Point jest to dzielny wykład dotyczący jak czarną szablą husarską.
niemalże dobrze.
Kolejna rzecz. Każdy husarz musiał dysponować najmniej majątkiem szacowanym na... Oprócz tego, że był sam jeden, to jeszcze musiał sobie wyposażyć towarzysza i zabrać ze sobą wóz oraz służbę. Taki ekwipunek. Natomiast grubość...
Daj, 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 daj. Idziemy.
Spojrzeć, jak prezentuje się husaria w popisie.
Teraz jeszcze dam, dam, dam jeszcze koniowi pyska wsiądę. To podejdź bliżej. Czekaj, poczekaj.